Jestem spoko, mów mi lolo, blond mam włosy, spoko kolo. Chodzę w dżesach, piję macze, w społeczeństwie nic nie znaczę. Lubię muzę różnoraką, słucham Jay-Z z moją paką. Polityki nie tykamy, PiS niedobry jest jebany. Money, money, now is Poland, here is true. Gen Z rządzi, I love you. We are strong but sometimes gay. Koalicja jest okej. Pora na mnie na banana, piję latte se od rana. Potem dieta pudełkowa, jak kiełbasa to sojowa. Na słuchawkach jest fagata, dupa duża jak armata. Ciągnę druta jak pelikan, za liquida nawet łykam. Now is Poland, here is true. Gen Z rządzi, I love you. We are strong but sometimes gay. Koalicja jest okej. Cześć Angela, dziś sobota, zoba koncert Travis Scotta. Ależ pięknie on ma mrocze, z podniecenia swędzi krocze. Budda każe pić mi dozę, od księżula kebab wiozę. Mówią na nas liberały, chowaj browar, jadą pały. Now is Poland, here is true. Gen Z rządzi, I love you. We are strong but sometimes gay. Koalicja jest okej. My ostatnie pokolenie, mamy w dupie ocieplenie. Na asfalcie posiedzimy, łatwe siano przytulimy. Trochę ludzi powkurzamy, wszystko farbą oblewamy. A na wczasy samolotem lecim se za Travis Scottem. Now is Poland, here is true. Gen Z rządzi, I love you. We are strong but sometimes gay. Koalicja jest okej. Now is Poland, here is true. Gen Z rządzi, I love you. We are strong but sometimes gay. Koalicja jest okej.
Podobało się? Postaw kawkę nutoperzom. Aha, i żebym nie zapomniał. Subujta i łapkujta. Szubudubu.
Pora na mnie na banana, piję latte se od rana. Potem dieta pudełkowa, jak kiełbasa to sojiowa. Na słuchawkach jest fagata, dupa duża jak armata. Ciągnę druta jak pelikan, za liquida nawet łykam. Gul, gul, now is Poland, dziś sobota. Zoba koncert Travis Scotta. Ależ pięknie on ma mrocze, z podniecenia swędzi krocze. Budda każe pić mi dozę, od księżula kebab wiozę. Mówią na nas liberały, chowaj browar, jadą pały. Eło, eło.